Jazda próbna jest dla wielu z nas kluczowym aspektem wyboru. Jeśli skorzystamy z usług rozważnego sprzedawcy, będziemy bezpieczni nawet wtedy. Możemy zatem śmiało wchodzić i porozmawiać z doradcą. Na początek oczywiście odkażamy ręce.
W tym czasie pracujemy w nieco bardziej okrojonym składzie, zachowujemy dystans, e, oferujemy zarówno naszym klientom, jak i pracownikom jednorazowe e, rękawiczki oraz płyn antybakteryjny i przede wszystkim rozmawiamy w maseczkach zakrywających twarz i nos.
Świetnie, to możemy ruszać na jazdę?
Serdecznie zapraszam.
Bez obaw. W autach regularnie usuwane są bakterie i wirusy przy użyciu specjalnego środka, a po każdej jeździe próbnej odkażane są newralgiczne punkty.
Jak Państwo widzą, cały proces jest sprawny, szybki, a przede wszystkim bezpieczny. Bardzo serdecznie zapraszamy do kontaktu z nami. Wszelkie dane kontaktowe i kanały, którymi można się z nami skontaktować, zobaczą Państwo za chwilę na planszy. Dziękuję.